Dane są współrzędne czterech punktów. Z dwóch pierwszych budujemy odcinek A B i liczymy jego długość. Robi się to w ten sposób. Zobacz, musimy zastosować taki wzór. Od współrzędnej x-owej punktu B odejmujesz współrzędną x-ową punktu A i tą różnicę podnosisz do kwadratu. To samo robimy z współrzędnymi y-owymi. Natomiast całość na koniec pierwiastkujemy. No to spróbujmy. Tak, od tej liczby muszę odjąć tą liczbę. cztery odjąć jeden. Następnie od tej liczby muszę odjąć tą liczbę. I całość pierwiastkuję. cztery odjąć jeden to trzy. trzy do kwadratu to dziewięć. Może od razu dziewięć zapiszę. Dodać cztery. Tutaj minus z minusem daje plus, więc cztery dodać dwa to jest sześć i sześć do kwadratu to trzydzieści sześć. Stąd otrzymujemy długość odcinka A B równą pierwiastek kwadratowy z czterdziestu pięciu. Następnie liczymy długość odcinka C D. Tutaj już nie będę zapisywał wzoru, tylko od razu to przeliczę. Od tej współrzędnej odejmuję tą współrzędną, otrzymuję sześć i sześć muszę podnieść do kwadratu. Następnie od tej współrzędnej odejmuję tą współrzędną, otrzymuję minus cztery i podnoszę tą liczbę do kwadratu. sześć kwadrat, może pod spodem, to trzydzieści sześć, dodać minus cztery do kwadratu to szesnaście i otrzymujemy pierwiastek kwadratowy z pięćdziesięciu dwóch. Ok. Dobrze nam to poszło i teraz musimy porównać długości tych odcinków i zapisać, który z nich jest dłuższy. Dłuższy odcinek to ten, który pod pierwiastkiem ma większą liczbę. O. Czyli długość odcinka C D jest większa od długości odcinka A B. Za chwilę kolejne przypadki z tego zadania.